Zapraszam teraz na scenę artystę, jakim jest pan wyjątkowy Marcin Gajda, który wykona dla nas piosenkę zespołu Varius Manx Pośrodku Świata. I pewnie też dlatego, że przybywa ze Sławkowa z panią Agnieszką Rosą. Witamy serdecznie Marcina Gajdę. Poproszę o brawa dla artysty. Najważniejsze to mieć w życiu luz, to podchodzić z uśmiechem do czekających na nas wyzwań, a Marcin jest tego najlepszym dowodem. Życzę powodzenia, trzymam kciuki.
Chciałem tylko tutaj poprawić, że tytuł jest Pośrodku świata, a wykonawca Tadeusz Woźniak.
O, proszę bardzo, drodzy Państwo, brawa za czujność.
Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Minął dzień, mijają lata, jutro mieni się od barw. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Idziesz losu korytarzem w niecodziennych życia tłach. Odpoczywać będziesz w biegu, póki serce w piersi gra. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Wspomnieniami, marzeniami kończy się kolejny dzień. To, co było, jest za nami. To, co ważne, stanie się.
Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Dzień jak co dzień, nowy dzień, kiedy wszystko staje się. Dziękuję.
To my dziękujemy. My dziękujemy. To jest piosenka, zdaje się, z jakiegoś serialu, jakiegoś filmu. Już zaraz przejmiemy.
Z serialu Plebania.
Tak, piękna sprawa i to między innymi za sprawą tej piosenki ludzie czekali na plebanię i włączali ją sobie, bo wprowadzała ich w klimat kolejnego odcinka.